Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dwa moda, który się nazywa GregTech i jest addonem, czyli dodatkiem do Industrial Craft. Zatem potrzebujemy mieć już wcześniej zainstalowanego Industrial Crafta. Najlepiej też, gdybyśmy mieli zainstalowanego N E I, bo on pokazuje wszystkie receptury z GregTecha. No i musimy mieć też GregTecha. I teraz go pobierzemy sobie z internetu. Ale zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i GregTecha pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie ciut w dół. Mamy tutaj GregTech Intergalactical, takie logo GregTecha. I tutaj jest coś takiego jak Important Stuff, the download is here. Na to klikamy i to nam się tutaj rozszerzyło, więc zjeżdżamy sobie w dół. I tutaj jest coś takiego jak Installation. Na to znowu klikamy. I tutaj są y, ważne pomarańczowe rzeczy, y, że jest to wersja alfa, więc może coś być nie halo. I tutaj jest bardzo istotna rzecz, to właśnie, że y, jak już y, zainstalujemy, to pierwszy, y, pierwsze uruchomienie po zainstalowaniu będzie trwało bardzo długo. Może trwać kilka minut. U mnie to trwało około pięciu sześciu minut, coś takiego. Także nie należy się tym przejmować, tylko czekać ze spokojem, aż się gra uruchomi. I jest to napisane, że to wynika z tego, że jest bardzo, bardzo duży plik konfigu i dlatego musi się stworzyć i dlatego to trwa tyle minut. Ale następne uruchomienia gry z tym modem już będą normalnie szybkie. Ok, i tutaj jest coś takiego drop this file. Na to this file jak nadusimy, to y, pobierzemy sobie właśnie plik. Także przypominam, to było zamknięte, to było zamknięte. Zatem tutaj pod tym logiem important stuff, tutaj na to klikamy, zjeżdżamy w dół, klikamy na installation, zjeżdżamy w dół i klikamy na to tutaj, na to małe this file i stąd pobieramy. I później, jak sobie zjedziemy, jak już to po-, sobie pobierzemy, to tutaj jest jeszcze instruction and recipes Klikamy na to i tutaj jest link do Wikipedii. Jak na to klikniemy, to się przeniesiemy na Wikipedię i tutaj mamy mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy, z których się dowiemy co i jak. Także tutaj jest to. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dwa. Jeżeli nie macie jeszcze Forge'a na wersję jeden siedem dwa, to dowiecie się, jak go zainstalować w filmiku Pomocne Tuty sto osiemdziesiąt dziewięć. A jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera non premium, to dowiecie się, skąd go pobrać, jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty trzysta czterdzieści sześć. A potem wróćcie do filmiku sto osiemdziesiąt dziewięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dwa. I uwaga, w filmiku sto osiemdziesiątym dziewiątym ja instaluję Forge'a z końcówką dziewięćset sześćdziesiąt osiem, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną, która ma w tej chwili numer końcówki tysiąc sześćdziesiąt. No i jak zainstalujecie, to wtedy jeszcze kolejną rzeczą, którą ten mod potrzebuje, to wymaga również zainstalowania Industrial Craft dwa. Jeżeli nie macie zainstalowanego Industrial Craft dwa, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty dwieście osiemdziesiąt jeden. I też y, dobrze jest mieć Not Enough Items, ponieważ wszystkie recepturki y, są w Not Enough Items y, zawarte y, do tego moda. I jeżeli nie macie Not Enough Items, to dowiecie się, jak go zainstalować w filmiku Pomocne Tuty trzysta trzydzieści. Oczywiście wszystkie linki do filmików są w opisie do filmiku. Ok, teraz możemy zainstalować. I co musimy zrobić? Musimy wejść do folderu procent appdata procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dwa, name, znaczy Not Enough Item na jeden siedem dwa oraz Industrial Craft na jeden siedem dwa i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się okazało, że instalacja się nie udała. Mało tego, jak wejdziemy, to znaczy, dobrze, momencik. <laughs> Dobra, skopiowaliśmy sobie już to, więc przystąpimy teraz do instalacji yy, GregTech jeden siedem dwa. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods. Przypominam, że już mamy zainstalowane Industrial Craft, już było uruchomione co najmniej jeden raz, co, co najmniej jeden raz gra z Industrial Craftem. Jak również przypominam tylko, bo, bo być może nie zwróciliście na to uwagi, albo i zwróciliście, że Industrial Craft nie współpracuje z Optifine'em, więc jeżeli macie tutaj w swoim zestawie Optifine'a, to niestety musicie go sobie gdzieś odło- odłożyć. Także Industrial Craft nie współpracuje z Optifine'em i się Wam skraszuje gra, jeżeli będziecie mieć Optifine'a w tym swoim zestawie, jaki macie.
Ok, czyli tak, mamy, mamy Forge'a, mamy Industrial Craft, mamy również N E I i teraz wrzucamy do tej całej paczki, do tego zestawu, do tych zestawów, jeżeli macie większy zestaw, no to do większego zestawu, a jeżeli macie tylko właśnie te, te mody, no to do tego swojego zestawiku wrzucamy GregTecha po prostu do folderu mods. Tylko przypominam o tym Optifine, że nie współpracuje z Industrial Craftem. Także mamy teraz Industrial Craft, GregTech, Not Enough Items, no i Forge'a oczywiście też. Ok, jest te, to zainstalowane i zamykamy. I tak jak mówiłam wcześniej, wchodzimy do y, Minecrafta, uruchamiamy, żeby sprawdzić, czy działa. Y, I, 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 i. Mamy Forge'a z końcówką tysiąc sześćdziesiąt i klikamy Play. I teraz czekamy. I będziemy tutaj długo czekać, bo tak jak mówiłam już przedtem, pierwsze uruchomienie po zainstalowaniu będzie trwało kilka minut. U mnie to trwało, jak próbowałam, pięć minut. Teraz będę liczyć, ile to zajmie w tej chwili. Także długo będzie czarny ekran, potem będzie długo ekran z napisem Mojang i potem dopiero się uruchomi. Także z cierpliwością czekamy. Ja teraz zrobię pauzę i będę liczyć, ile mi to zajęło i potem Wam powiem. Także spotykamy się za chwilę, jak to się otworzy. Ok, i wróciłam. Minęło, Wam powiem tak, czarny ekran był niecałe dwie minuty, a y, potem był ekran z logiem Mojanga i on był y, dwie, trzy, około czterech minut jeszcze. Także około sześciu minut zajęło, zajęła całość. Także weźcie to pod uwagę i bądź i cierpliwie po prostu czekajcie. Ok, co robimy? Wchodzimy w moc i sprawdzamy, co my tam mamy. GregTech, GregTech, Industrial Craft jest i GregTech jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w wybranym świecie. Już następne, następne yy, uruchomienia mają być szybsze. No, powiem szczerze, że nie sprawdzałam następnych uruchomień, bo tylko sprawdzałam yy, pierwsze uruchomienie, yy, gdy sprawdzałam, czy w ogóle działa, yy, po czym wyrzuciłam ten folder kropka minecraft, w którym to próbowałam, no i teraz sprawdzam drugi raz, że tak powiem. Ok, i cóż my tu mamy? Wchodzimy w E jak ekwipunek i mamy siedemdziesiąt dziewięć stron tutaj nam się zrobiło, dlatego to tak długo trwało, bo jest strasznie, strasznie dużo rzeczy dodanych przez GregTecha.
Tutaj są różne różnistości, jakieś kurcze sensory, jakieś, no wygląda to jak, jak młynek do kawy, ale to są elektryczne pistony. Hmm, hmm. Yy, jakieś silniczki, wiatraczki. Yy, trzymam na tym strzałkę, klikam R. O, i proszę bardzo, robi nam, robi, robimy takie coś z takich różnych różności, ze śrubek jakichś, ze śrubokrętów, kółek yy, i plejtów. Plejty się robi tak, że się daje młotek, który się robi o tak. Yy, I co tam jeszcze? Śrubokręt, który się robi o tak. Co tam jeszcze było? Kółko jakieś takie, które się robi z patyka i młotka. No, jak widzicie, jest tego mnóstwo i yy, o, śrubki. Zwykłe śrubki, kurczę. I z takich, o, z takich pół, pół yy, patyczków. A pół patyczki się robi z takiego czegoś i albo z takiego czegoś. No, z dwóch różnych czych, z dwóch różnych różności można zrobić i prawdziw i całego patyczka. A to się robi, o matko boska, takie coś się robi. Z takiego czegoś i z takiego czegoś, o matko. Strasznie dużo, także dlatego to wszystko tak długo trwało, no żeby te wszystkie y, rzeczy mogły się y, zainstalować w, w, y, no w tym zestawie w kropka Minecraft. Ok, zróbmy sobie y, na Creative. Aha, no fajnie. Na Creative. O, i tutaj mamy, kiedy klikniemy tutaj, to tutaj mamy y, rzeczy z Industrial Craft. Też strasznie dużo. No i tutaj mamy Intergalactical, jakieś rzeczy z GregTecha. <coughs> Przepraszam. Strasznie dużo właśnie. Jakieś takie różne różności. Potem mamy też Intergalactical, też jakieś takie już przepalone i tak dalej, przetworzone różne różności. I coś jeszcze tutaj mamy, a to są chyba ory, czyli rudy. Także jak widzicie, jest tego mnóstwo i dlatego to pierwsze uruchomienie musiało trwać tak długo. W zasadzie nic Wam nie pokażę z, z tych rzeczy, jak to działa, bo nie znam się na tym w ogóle. Także polecam poczytanie właśnie tej Wikipedii, do której linka również macie w opisie do filmiku. No a ja już kończę w takim razie i a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To ja się z Wami żegnam, tymczasem pa pa.
L L L L L L.